Witam Was, moi drodzy widzowie, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Ali, a to kolejny odcinek z Margonem, kolejny odcinek ze świata Majorka między innymi. I w tym odcinku zrobimy sobie takie małe podsumowanie eventu wakacyjnego. Co i jak, co udało się zdobyć, czego nie udało się zdobyć, ile tam bić, czego było. Ogólnie takie wrażenia, co uważam i tak dalej. I tak dalej. W międzyczasie sobie poszukamy tutaj Belfra Kwiatkowskiego, z racji, że jeszcze te heroski z rozpoczęcia roku szkolnego tutaj grasują, no to chętnie sobie tego poszukam. Fajnie by było coś tutaj zlotać, jakiś chomik eventowy, mieć taki pamiątkowy, fajny, ale to zobaczymy, jak się uda to wszystko ogarnąć. Póki co, no szukamy i będę Wam coś tam opowiadał. Ogólnie event wakacyjny w moim odczuciu, o, mamy heroska, czekajcie, zawołam klanik. Ok. W moim odczuciu całkiem spoko. Mi się w sumie w miarę podobał. Jasne, tam było kilka, nazwijmy, herosków, które no mniej lub bardziej pasowały. To rzecz jasna i logiczna, że no nie wszystko nam przypasuje. No ale trzeba rzeźbić w tym, co się ma i w tym, co się da. Dobra, nikt nie przychodzi na Belfra, także bijemy sobie FK. Nie, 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 nie. <laughs> XD, XD. Dobra, chodźmy sobie od razu na mapkę One Night Casino. Tutaj sobie też pobijemy te E3 i tak dalej. Wszystko sobie dzisiaj podbieramy, pobawimy się, pokazuję Wam zdobycze i tak dalej. Więc wracając, o ale loty wspaniałe. Najpierw Belfer nic, teraz ten tylko unikat. Moje ulubione, moje ulubione, dobra. Chodźmy sobie tutaj na Gnola tą postacią. Może coś i chociaż Gnol tutaj odda. No nie teraz, ale może w ogóle. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy. No heroski jak heroski były jako takie, ja ich za bardzo nie szukałem, za bardzo za nimi nie latałem. Bardziej skupiłem się na temacie tytanów, z racji, że to oni byli tutaj dla mnie najważniejsi i najbardziej mnie interesowały zdobycze właśnie z nich. No i tak pokrótce, co chciałem Wam powiedzieć. Zaraz pokażę Wam wszystkie te zdobycze legendarne, postaram się to schować wszystko do depozytu i pokazać Wam Wszystko na jednej postaci, ile się tego zdobyć udało. No, ale jak już jesteśmy już tutaj na tym paladynku, to sobie tutaj również szybkiego ducha obalimy. FK, boom. I co dostaliśmy? Heroiczny pierek. Ok, nie jest to najgorszy dropik. Tu jeszcze 5 coinów. Także też spoko, zaraz dorzucimy do całej puli. I moi drodzy, trochę się tego udało polotać. Trochę nie znaczy, że jakoś dużo, ale też nie ma takiej tragedii. I zaczniemy sobie, moi drodzy widzowie, w sumie podsumowanie od tej postaci, od 114, bo niestety na niej zdobyć się nie udało dosłownie, dosłownie nic. Jedynie co jakieś tam heroiki, które i tak nie były nie wiadomo czym, ale no ogólnie to totalna lipa. Tutaj mamy ile? 16 waluty do wykorzystania, szkoda, że to jest za 17. A czekajcie, a ile kosztuje jeden waluty? Tu są stroje, tu są to i ty jedna sztuka waluty, 220. A kupmy to, a co tam? Kupmy to. Cyk, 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 otwórzmy. No, też mi drop. Taki <laughs> drop jak w sumie cały event z tej postaci. Same heroiki. Nic ciekawego zdobyć się niestety no nie udało tutaj na tej postaci, więc no nie ma tutaj się czym chwalić i co pokazywać. Tylko ten pierek, ale to i tak z One Night Casino, a poza tym no może te łapki w jakiś tam sposób powiedzmy by się nadały do jakiegoś noszenia czy cokolwiek, ale no mówię, tak to jeśli chodzi o postać 114 to dramat, to po prostu dramat. Odpalmy sobie tutaj właśnie kasynko, hop, ile? 9 sztuki. Ok, to spoko akurat. Weźmy tak, do ducha, tup, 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 siup, siup, siup. Hop, duch pokorzysty, FK i co dostaliśmy? Unikatowe ulepszenie, więc no kolejne dziadostwo, kolejne do kolekcji. Nie ma co się oszukiwać, już mam tego w depozycie mnóstwo, więc no po prostu kolejne się doda. Tak sobie przeskoczymy, będzie szybciej, chyba. I cóż chciałem Wam jeszcze powiedzieć. No ogólnie mega zawiodłem się na tej 114, z racji, że jeszcze ostatniego dnia eventu żeśmy robili rebitki tej 114, no to jednak gdzieś tam człowiek, ajajaj, tu już pokazałem troszkę, ale trudno się mówi, to nie wszystko. No i tak będziecie zaraz patrzeć i zaraz będziecie widzieć, co i jak udało się pozdobywać. No człowiek robi te rebitki na 104, 4, na 114 i no niestety zdobyć się nie udało dosłownie nic. Teraz kwestia postaci tutaj właśnie 104.4. Hop, hop. Tutaj sobie również kasynko zrobimy. Ile mamy tutaj waluty? 16. Sobie wyjmijmy, o proszę, 10 sztuk. Pięknie, tu jeszcze herko z ostatniego bicia. Koloska z dzisiaj.
Zbijamy sobie ducha, FK, czapka heroiczna, to spoko, akurat tu ładnie oddało, nie ma co się przypiąć do czego. Elegancko, tutaj jeszcze jak widzicie mamy inne loty z kasynka. No tutaj oczywiście ten najładniejszy locik już sprzed praktycznie połowy miesiąca, nawet ponad połowy miesiąca. Więc tak, no dobra, tu mogę się pochwalić, bo to jest trochę śmieszna sprawa. Dwa kaski ze 150. No jeden oczywiście będzie tam leciał na jakąś esencję, czy no na jakąś esencję najprawdopodobniej, drugi sobie zostawimy i raczej zostawimy sobie ten drugi 08, ładniejsza troszkę data, to sobie możemy tutaj wrzucić. Dobra, w sumie takie podsumowanie zróbmy. No dobra, tak czy siak tutaj wrzucę, to żaden dla mnie problem, żeby później się wrócić tutaj do depozytu i pozbierać sobie z powrotem te legi na postaci. Także to jest to, że tamte dwa kaski na 104.4 spadły. Dalej, ile tu mamy waluty? 15 waluty, ok, to sobie możemy zniszczyć. To sobie lek weźmiemy. Chodźmy tutaj do kasynka, hop, hop, hop. Kolejne 10, elegancko. Ładnie tej walutki sobie tutaj zbieramy. Zaraz sobie kupimy legendarnych skrzynek, polosujemy sobie fajnie na tym naszym 300 łowcy. Może akurat <clears throat> jakieś rebitki, E3 się nam trafią, to idealnie będzie, żeby sobie to zrobić jeszcze na tym odcinku podsumowującym. Jeśli chodzi o tego 225 właśnie, na którym jesteśmy, no to tutaj udało się zdobyć tylko jedną legendę. Niestety legendę nie na moją profesję, bo legendę na tancerza ostrzy 230 poziom z ciosem bardzo krytycznym. Czapka ogólnie całkiem spoko, szkoda, że no mówię nie na tropka, tylko na tanca, no bo jednak na tropka jest z tym samym bonusem też z cebekiem, no ale nie jest to jednak legenda, którą będę mógł w jakikolwiek sposób sobie założyć. No i przechodzimy sobie teraz na moją ostatnią postać, na topkę, na 331 bodajże poziom teraz już mam. Także przechodzimy sobie tam. I tak, tutaj widzicie no mnóstwo, mnóstwo tutaj heroików z wakacji, mnóstwo zbrojki, buty, naszyjniki, pierścienie, jakieś hełmy na troszkę niższe levele. Tutaj jeszcze na niższe levele mamy itemki, tu w ogóle z ONC, a nie z wakacji. To możemy sobie wywalić. Ile tu mamy waluty? 16. Ok, o tu kolejne z wakacji, a nie z ONC. Ok, w ten sposób tu, o, tu mamy dużo, moi drodzy, <clears throat> tej całej walutki, to tutaj sobie to prawdopodobnie obkupimy zaraz. I na tej postaci możemy sobie podsumować to, co udało się nam zdobyć, czyli czekajcie, wrzućmy sobie tutaj te herka.
Wrzućmy tę herka, to jeszcze sobie tu wrzućmy, tą walutę sobie weźmy, połączmy, 500, proszę, a tutaj 900 prawie, najsik, a jeszcze coś nam zaraz wpadnie, więc klasa, klasa. I dobra, no to weźmy wszystkie legendy, które udało się zdobyć, jeśli chodzi o tytanów. No nie ma tego zbyt wiele, niestety, ale no najlepiej posypała 70 i tutaj nie ma nic do gadania. Trzy hełmy, hełmik na łowcę z PO, hełmik na maga z oślepą i hełmik na pala z krytyczną osłoną. Co ciekawe, tutaj jeden dzień różnicy między tymi dwoma hełmami, także fajnie. <laughs> Co jeszcze ciekawsze, tego hełmu na maga nawet nie wiedziałem, że zlotał, bo biłem na telefonie. Zbiliśmy, ja dałem F-kę, wylogowałem się od razu. Następnego dnia rano wchodzę do gry, patrzę, a tam czapa legendarna w eku leży, mówię, co jest grane, patrzę na lotloga i mówię, ja cię kręcę, ale jajca. Także taka historia zdobycia. Tutaj hełmik 18.08 zdobyty przeze mnie jako pierwsza w ogóle legenda. A nie, przepraszam, 11 i tutaj drugi. Czyli to był, no ale pierwsza legenda z 70, którą zdobyłem z płomiennym oczyszczeniem. Bardzo fajny hełmik, taki idealny na pamiątkę. No tutaj, tak jak już wspomniałem, ten cios bardzo krytyczny na tanca 230 i mamy dwie czapki z płomiennym oczyszczeniem na tropiciela. Także tak to się prezentuje. No tutaj na 300, której zrobiłem naprawdę mnóstwo bić. Zaraz weźmy sobie eventowe. Eventowe. Czy to będzie w Tytanach? Nie, to będzie w eventowych, po prostu chyba w eventowych. Tak, po prostu w eventowych, proszę. Kong, Chin, mamy 270, 86 bić. Tego było na pewno więcej, na pewno było tego więcej i mamy tylko 3 przedmioty legendarne. XD. XD. Wyszukajmy sobie tu w ogóle Kongi. Kong. Tak to się prezentuje. Mamy tak, Kongla. Kongla to był chyba właśnie ten 70. Bity całkiem sporo. 7 legend. Wiadomix fajnie pospadało. Kong Go. Kong Go to 110 chyba. Tak by się na to nawet tak by dało radę. Tak, to 110. Też całkiem ładna ilość bić. Dwie legendy tylko. XD. Dwie legendy, z czego jedna to był nasz złapany z Kolosa bodajże. A druga to była... Co to była za legenda? Nie pamiętam tej drugiej. Kongho, tutaj 150, to akurat spoko. Ostatnio spadła czapka dla Szlu na maga. Dla mnie te dwie na Paladyna i coś tam jeszcze. Tutaj Kong H, jedna czapa na Pala, jedna czapa na Tanca. Właśnie ta na Tanca, którą mamy tutaj. Na Paladyna spadła Paladynowi z Koloska. Bodajże, tak mi się pamięta. No i tutaj Kong Hin to totalny żart. Także no widzowie, powiem wam tak, no totalnie nie oddały te wakacyjne tytany i kolosi.
Dobrze, dobrze, znaczy niedobrze, w sumie to niedobrze. No nie oddały, bardzo słabo to bym powiedział, że nawet wygląda, jeśli chodzi o taką statystykę na ilość bić, ilość legend. Sporo tego zrobiliśmy, każde praktycznie bicie kolosa było robione na poziomie mistrzowskim, więc no ja tutaj oczekiwałem czegoś naprawdę, naprawdę, nie mówię, że co bicie miała spadać legenda, jasne, fajnie by było, ale no pierwsze rebitki, jakie zrobiliśmy, zrobiliśmy koło 35-40 bić i nie spadła nam ani jedna legenda. To pomyślcie sobie, <laughs> co musieliśmy pomyśleć my w tamtym momencie. No śmiech na sali, wszyscy leżą, a ja tańczę, nie? Na tej zasadzie. Dobra, odbieramy sobie tutaj hop. Kilka waluty wpadło, chyba nawet 9 albo 10. Nice. No jest ponad 900, to się liczy najbardziej. Ok. Wchodzimy sobie <clears throat> duch pokorzysty, FK, boom, heroiczna czapka. No tutaj płakać nie będziemy, Herko spoko, spoko opcją i chodźmy sobie do kasjerki. Mamy sporo tych tokenów. Złota skrzynia, pierwsza, druga, hop. I tutaj również złota skrzynia, pierwsza, druga. Ile nam tego zostało? Zostało nam tutaj, jak to wygląda? Jeszcze raz muszę zobaczyć, ile co kosztuje. Złota skrzynia to kosztuje 200, czyli dwie takie możemy kupić i trzy takie, ok, czyli musimy to na dwie postaci rozdzielić, czyli to sobie weźmy tutaj 100 i tutaj mamy to tak to z jednej postaci, to sobie lecimy do depozytu wrzucić. Lecimy do depozytu to wrzucić i rozdzielimy, żeby kupić więcej tych legendarnych skrzynek. Złota skrzynia One Night Casino. Fajna sprawa, zobaczymy, czy fajnie poleci z tej właśnie skrzynki. Zobaczymy. No mi się wydaje, że dwa razy rebitki, a tak to jakiś totalny syf, jakieś błoga. Znaczy syf, no dla niektórych fajny lot, dla mnie tak niekoniecznie, ze względu na to, że po prostu tych błogosławieństw ja jako tako nie potrzebuję, aczkolwiek dalej rozkminiam, czy by nie przebijać mojego 114 na 190, bo jest to no, moim zdaniem całkiem spoko opcja i no eku tam jakieś już mam. No i dobra, mamy już wymienione wszystko, mamy 9 skrzyneczek, wiecie co, weźmy sobie, przerzućmy po prostu do tej torby na fulla. Ile tylko się da i jeszcze jedno, super. 9 skrzyneczek legendarnych, złota skrzynka One Night Casino, nice. No i dobra, odpalamy pierwszą, boom, co mamy? Aha, zmiana bonu w heroiku, nie najgorsze, boom, kolejne. Spoko, to jest spoko, kolejne, boom.
Do expa. Do expa, ale dobre, dobre do expa. 100%, nie jest źle. Kolejne, boom. Wywołanie sklepu, łup i 50-krotność expa. Kolejne. Dobra, tu mamy chłam akurat. Następne. Lipa, takie se. Dwustukrotność. XD. Elo. To zróbmy sobie, żeby to miało ręce i nogi. Taki porządek, nazwijmy to. Ok, jeszcze trzy skrzynki. Pierwsza. Depo, sklep. Ej, ani jednej rebitki. Exp 70% XD. No i ostatnia skrzynka. Uuu. I questy, questy i kamyczek. Sezonowy kamień czerwonego smoka. Nice. Najsik. Pytanie, gdzie by to ustawić? 30 dni? No pomyślimy, pomyślimy. Ej, dobra, trochę uratowało to. <laughs> Trochę ta ostatnia złota skrzynka uratowała. Znaczy ogólnie to jest takie se. To jest takie se. Czemu? Już wam pokazuję czemu. Bo mam tego... O, tu jeszcze w ogóle waluta się zebrała. Nie zauważyłem. 11 i 29 takich, także jest 30 i jest 12, także XD. To jest spoko, to też. To sobie nawet możemy tu odpalić teraz. Sobie to też weźmiemy na tropka. To wrzucimy. Tu mamy wywołanie sklepu, wywołanie depo i wywołanie aukcji. To wywołanie aukcji nie jest złe. Tu mamy wywołanie depo i wywołanie sklepu. To wywołanie depo to jest KGW totalne. A tu mamy co? Wywołanie poczty. Czyli mam w sumie cały pakiet. <laughs> Wszystko coś tylko się dało. No miksik, no i losowanie Bona w Heroiku. To jest akurat spoko, to losowanie Bona w Hero to jest fajne, bo to też jak widzicie nie ma deadline'u, znaczy tego limitu czasowego do wykorzystania, także to jest naprawdę niegłupie. I tu bym to sobie nawet wrzucił. To bym to sobie tu wrzucił. Kamyk na razie tu wrzucę. To sobie weźmy, złączmy i w ten właśnie to piękny sposób zapełnimy sobie depozyt cały. <laughs> I trzeba będzie porządek robić, ja cię kręcę. Także no, to jest kurde wszystko, jeśli chodzi o ten evencik <clears throat> wakacyjny, moi drodzy widzowie. Jeśli chodzi o event wakacyjny, to jest kurde wszyściutko. Jeśli chodzi o te postki. Chodźmy jeszcze do Karkahan, otworzymy sobie dwie skrzynki Kowala, te unikatowe. Może akurat się coś poszczęści na tych postaciach. <clears throat> Karkahan. I U kogo to się kupowało? Nie. Nie. Tak. 2 po 6. O, nawet 3 bym kupił. To kupmy tak. I możemy jeszcze kupić, ile mamy tej waluty? 4. 4 waluty mamy. Mroczny przesmyk. Czy będzie git ten mroczny przesmyk? Czy może krypty dusz śniegu? Zachodni? No bo tam niżej to nie ma nic, nie? Pytanie, który tepek. Dobra, niech będzie ten zielony. Niech będzie ten zielony, to się zniszczy, hop. I otwórzmy sobie pierwsza Unii, czyli dziadostwo, i druga Unii. Dobra, moi drodzy, nie ma co tego bardziej przeciągać z tej strony. Chodźmy sobie od razu na Valhallę. <clears throat> Jeśli chodzi o resztę światów, to mogę jeszcze się pochwalić Syberią. Ale tak to poza tym niczym. Dobra, Valhalla, moi drodzy, tutaj podsumowanie. No niestety, no nie udało się nic tutaj ciekawego zdobyć na Valhalli, jeśli chodzi o 300, a bardzo na to liczyłem, że ta 300 jednak okaże się dość szczęśliwą 300. No ale cóż, no nie udało się. Raz, dwa, trzy, to sobie sprzedajemy, dobra. To pojedyncze sztukę też mogę sprzedać. Tu jakiś hero, tu mamy dziady. Mogę sobie nawet to wymienić na skrzynkę i chyba tak zrobię. <clears throat> Ale najpierw to chodźmy na One Night Casino, bo jeszcze sobie tutaj dzisiaj, widzicie, nie odbierałem nic. Tak samo nie robiłem sobie bicia z E3. Także sobie zmieńmy umki na te. Hop, FK. Dostaliśmy expik, czyli nic jakoś szczególnie ciekawego. No mówię, na 300 zdobyć się dosłownie nie udało nic, co jest bardzo przykre. Jeśli chodzi tutaj o 108 czwórkę, kalendarz nic, to sobie też zaraz trzeba, albo to można zniszczyć. Jeśli chodzi o 108 czwórkę, to tutaj również sobie odbieramy, proszę, 10 sztuk, bardzo fajnie. Odbieramy sobie walutę, zrobimy sobie tutaj bitkę na Turce, na mistrzu. Na Turce, bo no jeszcze nie czuję aż tak tego pięknego tropiciela. No przede wszystkim musiałbym tu jakieś umki trochę lepsze skleić. Myślę, żeby wtedy dawał bez problemu radę temu mistrzowi, a tak muszę tutaj kontrolować tę turkę. No jak mi za bardzo bony nie siadają, to może być ciężko. Hop. Tam jakieś szybkie strzały, zamrożonka. Jak siadają, to jest też całkiem nie najgorzej. Nie to chciałem. <clears throat> Nie chciałem podwójnego dechu, ale powiedzmy, że jakiś tam zdaje egzamin jakoś.
Nawet nie najgorzej, bym powiedział, ten podwójny dech. I hop. Expik, 50-krotność expa. Kolejna. Ciekawe, na co ja to wykorzystam. I tutaj na tej postaci, no tak jak powiedziałem, no nic się nie udało za bardzo zdobyć. Jakieś tam hera, które w przyszłości może zostaną wykorzystane, jak na przykład zbroja na 190, czy budki na 190, jakiś naszyj na 190. A tak to tutaj mamy legendy, więc <clears throat> it is what it is. Mogę nawet zajrzeć tutaj do depo, bo nie mam pojęcia, co ja tutaj w tym depo mam. A właśnie. Tu mamy trochę tych expów. O właśnie, miałem sobie tu w ogóle strój przełożyć, więc przekładam. Sobie nawet założę teraz ten strój na tej postaci. O, proszę, tutaj jakieś herka sobie pozostawiałem, które może się z czasem przydadzą. O, tutaj właśnie buty, zbroja. Tutaj mamy z One Night Casino. Tu walutkę mamy. Gdzie ja tę walutę trzymam? O, tu nawet miałem questy <laughs> robić, mam serniczek kupiony. Specjalnie kupiłem, żeby sobie ułatwić później, skrócić latanie postaciami. O właśnie, mamy tutaj te całe wakacyjne blankiety na unikatowy strój. Wykorzystajmy to sobie. Mamy 20 waluty. 20 waluty to jest sporo, bo możemy kupić tą heroiczną skrzynkę. To jest fajna opcja. To jest bardzo fajna opcja, nawet bym powiedział. Chodź tu, ciuro. Dawaj to i jakiś tepek. Do zachodniego Midstone, na co tam? I odpalamy skrzyneczkę, boom. No niestety herko. Tylko heroik, więc nie ma nic ciekawego. O, taki sobie strój tutaj wybrałem z tego One Night Casino tą postacią. I to jest u kogo? U Andreasa tutaj. I co mamy takie? Albo takie. Pokaż mnie to. Takie. Aha, albo takie. Aha. Dobra. No to daj mnie tego jednego. I tego jednego mnie daj. Okej, jakieś tam stroje są, powiedzmy. Coś tam pamiątkowego. Jakieś dziadostwo. Będzie. Zobaczymy, na ile to się w ogóle przyda, nada na cokolwiek. Dobra, tu sobie o. Hyc, hyc, hyc. Kolejna postać 104.4. Również tutaj niestety nie posypało jakoś za bardzo, aczkolwiek czapa na 150 na tropa również tutaj się pojawiła, więc jest taki pozytywny, mały, ale pozytywny aspekt, jeśli chodzi o zdobycz legendarną. I co jest przykre, jest to jedyna zdobycz legendarna, jaką udało mi się zdobyć. Niewiele ich w ogóle widziałem na Valhalli, ale to jest to, co udało mi się zdobyć. To jest pierwsze moje bicie 150 po wbiciu tej postaci, także XD. Fajnie. Właśnie tu sobie jeszcze schowamy te herka. One się tam, powiedzmy, przydadzą.
Bo są to dobre itemki, po prostu jakościowo dobre itemki. Tutaj sobie to schowajmy, strzałki. <clears throat> Tutaj się to do ulepszeń przyda, czyli sobie tu schowajmy. Ok. I chodźmy tutaj na mapkę One Night Casino. Tutaj też kończą mi się te zwojki, widzowie, moi drodzy, kończą się. Zobaczmy aktualności, może dali zwojki znowu. Nie dali, niestety nie dali. Chodźmy, hop. Ten poziom średni, średni, hop, FK, dostaliśmy unikat, nic ciekawego. No i została nam praktycznie ostatnia postać tutaj na Syberii, wojownik 324. Chodźmy sobie do miasta. Pochwalę się Wam tutaj zdobyczą jedną, którą zobaczycie w miksie, albo nie, chyba w jednym odcinku ona była w ogóle XD. Coś ich się tutaj złapało. No, jest i ona. Na 270 czapka z orzetką, tako bardziej bym powiedział, że kolekcjonersko, pamiątkowo złapana. Oczywiście z Koloska, bo z Tytana bym pewnie nie złapał XD, ale no, mówię tak bardziej pamiątkowo. W sumie całkiem, całkiem spoko opcja. Dla mnie tam zawsze, wiecie, miły aspekcik, taki miła pamiątka, mówię 2.9, czyli chwilę przed końcem eventu. Szkoda, że nie naszej, bo miałbym już fajny nasior w razie jakiejś tam syby, powiedzmy, którąś z postaci, to zawsze fajny naszyjnik, taki topkowy z dotyczkiem, fajna rzecz. No nic, trudno, jest legenda, trzeba się z niej cieszyć. Tutaj na Syberii tak to za dobrych lotów nie było. No i została nam jeszcze, moi drodzy, Valhalla, na której totalnie nic nie oddało, totalnie, totalnie zero, totalnie nic. Tutaj jesteśmy postacią, tanckiem, pod Drakoliszem. Tu widzicie, jeszcze miałem jakieś nawet do wykorzystania dziady, ale ich sumarycznie nie wykorzystałem. No nic, będą na jakieś ulepszajki, czy na cokolwiek. Postaci, bo jeszcze tutaj jest 6-4, na których no nie udało się zdobyć dosłownie ani jednej legendy. Jedną legendę dostałem eventową, zaraz ją tutaj pokażę jeszcze co i jak. Duch pokorzysty, oddasz na pocieszenie, no też mi pocieszenie. Gówno oddał, jeszcze nawet nie przeprosił. Postać 64 poziom, która przez pół eventu bawiła się na 55 i w sumie te bicie 55 było całkiem w porządku i przyjemne. A tak się prezentuje ta postać. Właśnie, a tutaj też bity był jakiś kolosek. To można się tego pozbyć. Chodźmy do Karkahan. Ile tutaj tej waluty? 13. No to dwie skrzyneczki unikatowe sobie tutaj na tej postaci również zakupię właśnie w tej chwili.
No i te łapki dostaliśmy od biznesmena, także bardzo fajnie. Jeszcze raz pozdrawiam, jeszcze raz dziękuję. Hop, pierwsza skrzynka, nic, druga skrzynka, również nic ciekawego. Więc to tak, jeszcze chodźmy sobie do Tornek. Odpalimy sobie tutaj również One Night Casino. No i to już będzie tyle, moi drodzy. Taka ostatnia postać na całej reszcie światów, no dosłownie nic się nie działo. Tyle co na klasiku, tam jeszcze kilka bić zrobiłem, kilka her pospadało, ale no to wszystko widzieliście w sumie na odcinku z klasika, na którym tam pokazywałem, że sobie ekspię, coś tam robię, nie wiadomo co. Także tak to się prezentuje. Czekajcie, jaki ja poziom w ogóle wybrałem? Bo nie wiem. Nie wiem, jaki poziom wybrałem. Teraz hop, bijemy FK, Expik. No i tak, moi drodzy, tak jak mówiłem, dzisiaj jeszcze tutaj zrobiłem jedno bicie w ogóle tego koloska. Udało się hero czapkę zdobyć na ostatnie bicie. Jeszcze tu sobie One Night Casino klikniemy. Hop, bijemy, dostaliśmy unikatową czapkę, także no nic szczególnego, nic specjalnego, nawet bym powiedział, że kiepsko troszkę. No i to w sumie będzie tyle, moi drodzy, w tym odcineczku. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Mam również nadzieję, że Wam jednak posypało trochę lepiej niż mi, bo ja tutaj do końca zadowolony nie jestem, ale narzekać też jakoś bardzo, bardzo nie mogę. To tyle. Ja życzę Wam miłego dzionka. Trzymajcie się, buziaczki, do następnego. Cześć, cześć.